Słuchajcie, jako że ostatnio mamy dosyć grobową atmosferę podczas naszej pracy, stwierdziłem, że zamówimy sobie na rozluźnienie atmosferki jakiegoś rapera. Znacie jakiegoś fajnego rapera, żeby zamówić i żeby nam śpiewał?
Morderca?
Znam jednego. Nazywa się Luźny Dick. No dobrze, no to zadzwońcie po niego. Szalony, pójdź po telefon. Niech Luźny Dick do nas przyjedzie. Może coś opowiesz w międzyczasie, morderco?
Dobra.
Nie. No dobra. Szalony.
Mam telefon.
No dobrze, no to dzwoń. Morderca, jaki to numer?
Jaki numer?
Znam na pamięć. osiem pięć trzy cztery dwa trzy siedem piętnaście.
Um, halo, czy dodzwoniłem się do luźnego Dicka?
Jasne, ciasne, śpiewam jak miewam.
Mm, no dobra, to dobrze. Chcielibyśmy pana zamówić do... Mm, żeby pan nam pośpiewał.
Nie ma problemu, jak jasełka spod ziemu. Co mam śpiewać niczym ptak jak miewać?
No, jakiś rap byśmy chcieli zamówić, żeby pan jakiś taki fajny, taki gangsterski, wie pan, taki luźny.
Słuchajcie, sprawa jest taka, nie zaśpiewam myję ptaka. Zadzwońcie jutro, dam wam futro, jak nie jutro, to w czwartek, będzie tam mokry Bartek.
Dobra.
Piękny widok z okna. Niebywały.
Witam w imię Boga. Dziś o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt trzy kapitan Wunch zaprasza was na swój własny pogrzeb. Zaprasza serdecznie, oby Bóg miał was w opiece, żeby nie spadła na was żadna wina.
Mój Boże.
A jak wina, to nie ma komina.
Jezus Maria. Naprawdę.
Dobrze, zatem Bóg będzie was oczekiwał, jak i sama Wunch. Żegnam państwa, aby Bóg miał was w opiece.
Boże. Będzie miał w opiece i to na zawsze. Szefuncio, jak się z tym czujesz? Szczerze? Nigdy się czułem. Nigdy się nie czułem lepiej. Idźmy na ten pogrzeb.
Ale szefunciu, czemu ty się cieszysz?
To jest najwspanialsza chwila w naszym życiu, proszę państwa. Ubierzcie najlepsze garnitury, jakie macie. Ubierzcie najwygodniejsze buty. Idziemy świętować, proszę państwa. Stypa przed nami. Juhu!
Tak trochę mroczny ten kościół jest.
No i dobrze, świętujmy. No to co, jakiś... Idziemy, macie jakiś ten szampan czy coś? Wejdźmy do środka.
Czemu ona jest ukrzyżowana?
Dobrze jej, dobrze myślą. Haha, dobra myśl gustowska, dwudziesty pierwszy wiek. Haha. No dobrze, a są tu jacyś, nie wiem, jej rodzice czy coś? Dzień dobry.
O, dzień... Morderca, pamiętasz go?
O mój Boże. Dzień dobry.
Dzień dobry. A on nie powinien być, nie wiem, smutny, że jego córka umarła? <clears throat> Proszę pana.
Dzień dobry.
Proszę pana. To... Pana córka nie żyje.
Dzień dobry.
No, <laughs> dzień dobry.
Ach, szkoda dziecka, prawda?
No, no bardzo szkoda. A możecie mi powiedzieć, czemu ona jest ukrzyżowana?
Taka tradycja. Każdy tak robi, aby czuła się jak Bóg. Dzień dobry. Chociaż nie pada, powiem ci. Tam jak przychodzili, to się pogoda zmieniała.
No. O, dzień dobry pani. Dzień dobry.
Ehm, no i się zmieniła pogoda.
No.
Możemy się dowiedzieć, jak, jak to działa, że się pogoda zmienia, gdy przychodzicie?
<laughs> Dzień dobry.
Aha. Okej. Chociaż pora dnia się nie zmienia. Wcześniej jak u nich byliśmy, to się pora dnia zmieniała. Hmm. To chyba siły nadludzkie włącz zaczynają działać. Ciekawe. O mój Boże.
O Boże. Dobra, przynajmniej nie ma pana hejka, hejka, nie? To już by była masakra.
Hejka, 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 hejka.
Boże.
Co tam?
No, twoja siostra jest ukrzyżowana.
Hejka, hejka. Hejka, dzięki, że wpadliście. Hejka, hejka.
Ty nie, nie, ty nie jesteś w żałobie czy coś?
Co tam?
No, dobrze, twoja...
Hejka, hejka. Hejka. No i poszedł.
Cześć!
Cześć! Cześć.
Zebraliśmy się tu, aby pożegnać naszą wspaniałą Wunch. I ona nie żyje. Prawda, nie możemy się doszukać z jakich powodów. Natomiast
Ja wiem, ja wiem. Chciała zatruć swoją trucizną wszystkich ludzi i zatruła siebie.
Wunch nie żyje i ona, ona nie żyje.
O, włącz to trucizną. Włącz to trucizną.
Dziękuję Państwu, że, pan, że Państwo się wystroili ładnie. Mm.
Dzięki.
Zatem zaśpiewajmy może piosenkę. Zaprosiłem naszego piosenkarza. Mm. Więc zapraszam na scenę naszego piosenkarza.
Dzięki, dzięki.
Lucy Dick!
<laughs> Dzięki za zaproszenie, dzięki. Dzięki. Słuchajcie, pożegnamy dzisiaj bardzo ważną osobę, która będzie bardzo ważnym elementem naszego życia. Słuchajcie, moi mili, żegnamy panią Wunsch z okazji.
Dawaj luźny!
Dzięki, dzięki, mordo. Z tej okazji postanowiłem zaśpiewać piosenkę. Nie dosyć prostą, a dosyć trudną. Nazwałem ją Dikowata przyszłość Kościoła. Zatem może zacznijmy bez żadnych przeszkód. Kapela Akcja Światła.
Kocha mnie, takiego jakim jestem. Raduje się każdym moim gestem. Alleluja! Boża radość mnie rozpiera.
Dobra, to by było na tyle. Dzięki, luźna guma. Pamiętajcie, Dick zawsze z wami.
Do widzenia.
Do
Lucy Dick! <clears throat> Dobrze, zatem ym, w tej chwili zapraszam poszkodowanych, aby przemówili. Proszę, ten kto poszkodowany jest, to proszę stanąć i przemówić. Witamy tatę Wunch.
Mamy. Dzień dobry. Jestem Pętla. Mama Wunch. Bardzo smutno mi było. Dzień dobry. Jestem Pętla. Mama Wunch. Bardzo smutno mi było, gdy się dowiedziałam, że umarła. Dzień dobry. Jestem pani Pętla. Mama Wunch. Bardzo smutno mi było, gdy się dowiedziałam, że umarła. Czas zmienić popiół. Niech przeżyje. Dzień dobry. Pani Wunch. Dobra, zamknij ryj.
Mm. Dzięki za przemówienie, mordo. Bóg z tobą.
Bóg zawsze w moim sercu. Dzień dobry.
Idź już sobie.
Bardzo smutno mi było, gdy dowiedziałam.
Zapraszamy teraz mm, kolejną poszkodowaną osobę. Dzień dobry. Kim pani jest dla zmarłej?
Ja jestem... Cześć. Ja jestem tatą Wunch. Dzień dobry. Cześć. Jestem tatą Wunch i no, bardzo mi przykro z powodu, że moja, mój córek umarł. Dzień dobry. No, no i umarł. Dobrze, pani, pan, pa, panu, pani już podziękujemy. Do widzenia. Cześć. Elo. Dzień dobry. No, zatem zapraszamy. <clears throat> Zapraszam szefuncia!
Dzieci!
Przemawiaj.
<clears throat>
Dla poszkodowanej, zmarłej osoby.
Wunch zawsze była dla mnie trucizną. Zawsze jak zakładałem skarpetki, to widziałem, że na tych skarpetkach jest Wunch. Dziękuję wszystkich zgromadzonych, że przyszliście. Bardzo mi miło z tego powodu. Mam nadzieję, że się dobrze bawicie. Pozdrawiam NASA, przed nami pasa. Wunch była kobietą o zdrowym majątku. O, drugi szefuncio. No spoko, kontynuuj. Dobra. Wunch zawsze była dla mnie trucizną. Była okropną kobietą. Zawsze jak jadłem jakąś zupę czy coś, to wyobrażałem sobie w tej zupie Wunch pływającą, proszącą mnie o pomoc. Ale nie pomagałem jej.
Dobra, pan już zejdzie.
Fajnie, że słuchałeś, szefuncio. No spoko, spoko.
Ot, otóż Wunch chciała przekazać, iż nagrała wiadomość głosową, nagrała wiadomość i chciałaby ją, ją wam pokazać, aby ją zaprezentować wam, żeby ją pokazać. W związku z tym jestem Dzień dobry.
Puszczaj, nie stękaj, nikt jej nie chce. Kiedy szampan?
Pewnie się dziwicie, że żyję. <laughs> Natomiast jest to mój wielki plan, aby szefuncio się rozpłakał, po prostu chciałem się z niego pośmiać, bo jest idiotą. <laughs> No i jakby teraz czekam jeszcze jeden dzień, aby się z niego pośmiać. Jutro według mojego zegarka jest pogrzeb mój, ale ja nie umrę, a ten debil będzie płakał. <laughs> No i on będzie płakał, ja się będę z niego śmiała. I potem wyjdzie na idiotę, że w sumie myślał, że ja umarłam i będzie płakał, a on... A ja nie umarłam, nie? To, to będzie zabawne.